Mam na imię Joanna, jestem naukowczynią i artystką. Ta pasja obudziła się we mnie tak naprawdę w momencie, kiedy zostałam matką. Zaraz po ukończeniu studiów pojawił się mój synek. To siedzenie w domu gdzieś tam nudziło mnie. Obudziła się moja dusza artystyczna, moje zamiłowanie do malowania gdzieś powróciło. I wtedy wyciągnęłam sztalugę, farby, płótna i zaczęłam wyżywać się artystycznie. W pracy inżyniera materiałowego najbardziej lubię to, że nie powtarzam cały czas tego samego. Każdy dzień jest inny. Tak naprawdę nie wiemy nigdy, <laughs> co nas czeka, jakie zlecenie się pojawi, z czym przyjdzie się nam mierzyć każdego dnia. Raz pracuję na mikroskopie skaningowym, innym razem piszemy projekty, innym razem jedziemy na jakieś szkolenia albo jedziemy na konferencje. Także wiele się dzieje. Teraz pracujemy w bardzo ciekawym projekcie międzynarodowym, który polega na zastępowaniu pierwiastków krytycznych, krytycznych to znaczy deficytowych, które są już na wyczerpaniu, alternatywnymi pierwiastkami, bądź też pozyskiwaniu ze złomu. I jest to o tyle istotne, że może zostać wykorzystane do produkcji pojazdów elektrycznych. Praca z mikroskopem przede wszystkim pozwala nam dostrzegać rzeczy, których nie jesteśmy w stanie dostrzec gołym okiem. Stąd myślę, że może być doskonałą kopalnią do inspiracji, którą mogę wykorzystać do serii kolejnych obrazów, także w sztuce. Uważam, że bardzo ważne jest pozwalać młodym ludziom eksperymentować, sprawdzać się w wielu różnych rzeczach. Przykładem jest mój syn, który jak zapytano go w szkole, kim zostanie, no to odpowiada oczywiście, że zostanie inżynierem. <laughs> Natomiast bardzo fajnie realizuje się też w sztuce, ma duże zdolności plastyczne. Oprócz tego jest doskonałym umysłem szachowym. Także widzę tutaj też, że gdzieś tam jest też na pograniczu tych dziedzin. I zobaczymy, kim zostanie w przyszłości. Nie chciałabym tu nic narzucać. Sam wybierze, sam zdecyduje, gdy przyjdzie na to czas.
Często młodzi nie wiedzą, czy są humanistami, czy są umysłami ścisłymi, gdzieś tam są pośrodku. Ja też jak byłam w podstawówce, czy kończyłam gimnazjum, nie miałam pojęcia, co chcę w życiu robić. I myślę, że doskonałym przykładem tu może być Steve Jobs, który sam powiedział, że jako dziecko był humanistą z zamiłowaniem do elektroniki. I teraz jest określany mianem inżyniera o sercu artysty. Doszedł do wielkich rzeczy, był to wielki wizjoner. I myślę, że nieważne, co w życiu zdecydujemy, co będziemy robić, możemy być zarówno inżynierami o duszy artystycznej, jak i możemy być artystami o innowacyjnych pomysłach.
Jeżeli tak jak Joanna jesteś naukowczynią z pasją, dołącz do nas. Wejdź na lukasiewicz.gov.pl/kariera.